Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki.
Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serwera Zombie Horde. Dzisiejszy materiał będzie dosyć nietypowy, ponieważ zamiast Gadrina jest z nami Evil. Siema, Evil.
No cześć sitr0x.
A i pozwólcie, że wytłumaczę wam szybciutko, dlaczego nie ma Gadrina. Otóż ogólnie nagrywam ten materiał przed moim wyjazdem do Krakowa. Wy w chwili, gdy to oglądacie, jestem już po prostu w Krakowie. No i chciałbym nagrać ten materiał właśnie dzisiaj. Po prostu Gadrin mi napisał z rana, że nie można nagrywać rano, ponieważ coś tam, coś tam. Powiedział, że ewentualnie wieczorem, a wieczorem mi nie bardzo pasuje, bo będę się tam pakował, będę się przygotowywał i tak dalej, także nie będę miał możliwości. No i postanowiłem, że dzisiejszy materiał nagram z Evilem. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. No i że damy radę tutaj pobić rekord. Gdzie ty jesteś, Evil, bo cię zgubiłem?
Ja się też zgubiłem.
Aha, spoczko, okej, także no spoko.
<laughs> Idę na środek. Bo za bardzo się wczułem.
Będę się tutaj.
Ej, poznałem... Ej, tu jest mój brat. Też pedomisio.
Jaki twój? A, tak? Pokaż.
No, no chodź tu.
Gdzie?
Chodź, chodź, chodź.
Gdzie?
Za tobą, za tobą.
A, widzę.
Idealnie, patrz. Patrz, jaki on ma odbyt.
To ten?
Ej, zbugowałem się. Jestem w czymś.
Widzę. Wpisz spawn może. Czy coś.
Spawn. Jest, dobra, jestem.
Jest, działa, dobra, okej.
<laughs>
<laughs> Okay. What the fuck, co to jest w ogóle? Dobra, nieważne, nie będziemy gadali tutaj o twoim braciszku. Przywitaj się z nim.
Czekaj, czekaj, ja mam pomysł. O, jak się witam, tęskniłem. <laughs> Dobra, nieważne.
Dobra, idziemy. <laughs> Chodź, okej, dobra.
Szukamy areny.
No, także Evil tutaj nie wiedział jeszcze dzisiaj, o co chodzi, wytłumaczyłem mu tutaj przed nagraniem. Rozegraliśmy dwie rundki, jakoś niespecjalnie dobrze nam poszły, no ale mam nadzieję, że teraz damy radę. Mam nadzieję, że pobijemy rekord, ponieważ w poprzednim materiale razem z Gadrinem wytrwaliśmy aż 40 fal, to jest całkiem sporo. Także zobaczymy, czy dzisiaj nam się uda ten rekord pobić. No i mamy tutaj już jakąś arenę Dawn of the Horde.
Jest, Dawn of, no.
Gdzie to jest w ogóle? Czekaj, tu jest Stygia, nie? Tam?
To nie jest?
Tak, Dawn of the Horde, jest tutaj, okej.
Która?
Czwórka, okej, tutaj, tutaj. <gasps> Fuck!
Pełna?
Już jest pełna. No, skubańcy, szybko, szybko dołączyli.
O lol.
Chyba fajna, fajna mapa chyba.
Pewnie tak.
Czekaj, Curse of the Horde, graliśmy na niej już? Chyba tak, ona jakoś niespecjalnie mi się podoba.
Nie wiem.
To była ta piaskowa.
A, to jest beznadziejna.
Ta Sandstone i w ogóle.
Fuj.
No, beznadziejna, to nie. Stygia też jest do dupy, <laughs> także na nią też nie bijam. No, poczekamy. Cold, o, Cold Dead Arena jest fajna. Czwórka, dawaj. Czwórka, czwórka. Okej, jesteś?
Gdzie ty jesteś?
No tutaj, Dawn of the Horde, gdzie byliśmy?
Aha, jestem.
Jest. Okej, idealnie. Udało się wejść, spoko, także mam nadzieję, że za chwilę tutaj gracze do nas dołączą. No i trzeba wybrać klasę. Ty wybierasz tą podstawową, bo masz jeszcze bo jesteś parówą i masz niski level.
Bo jestem parówą, haha.
Który ty masz w ogóle level w tej chwili?
Level. Mam level 4. I 4 expa do następnego.
Okej, ja mam 23, jeszcze troszeczkę mi brakuje do 24. Także poczekamy, widzę, że gracze tutaj już całkiem spoko dołączają. Mam nadzieję, że za chwilę tutaj dojdą, no i będziemy mogli sobie na spokojnie pograć. Czy ja grałem na tej arenie? Chyba nie grałem, ty tym bardziej, także będzie.
Ja mam pytanie. Patrz, jak tu jest, masz jakiś ranger, tak dalej, jaki trzeba mieć level, żeby to odblokować?
Wiesz co? Chyba jak klikniesz na to, to będą ci się pokazać na czacie, czy nie? Sprawdź.
You are Use level, coś tam, gówno.
Czekaj, ja zaraz sprawdzę. Wiem, że na Ruralis potrzebuję 30 poziom, bo Gadrin już sobie to odblokował, ja jeszcze niestety nie.
Też nie wiem.
No ale na Rangera bodajże 15, coś takiego chyba.
No, chyba tak. Z tego, co czytałem, to nawet jakiś 15 level do unlockowania czegoś. Unlock.
No właśnie, właśnie, także wydaje mi się, że chyba trzeba mieć 15. Dobra, już teraz więcej nas jest, także za chwilę powinna arena się dołączyć. Im więcej, tym lepiej. Nie wiem tylko, czy tutaj arena rozpoczyna się w momencie, gdy jest już pewna liczba graczy, czy po prostu po jakimś czasie, nie? Zapewne jest tak, że jest jakiś limit tych graczy, że na przykład 10 osób i wtedy się rozpoczyna automatycznie, albo po określonym po prostu upływie czasu, tak mi się wydaje chyba. Tak by było najrozsądniej.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
No ty na pewno nie masz pojęcia, bo jesteś tutaj pierwszy raz, także raczej nie. No ale zobaczymy.
Żaba!
Co?
Dlaczego on ma klatę?
A, nie wiem. Może ma taką po prostu klasę, że od razu dostaje tutaj, wiesz, klatkę.
Łapczywy. Też chcę klatę.
No, skubaniec. Musisz pograć sobie jeszcze troszeczkę, ponabijać tych leveli, żebyś miał takie luksusy.
To ja będę tak bez klaty latać? Ciągle.
Znaczy nie no, będziemy mogli później sobie kupić, bo tam wiesz, jest sklep, możemy sobie kupować w nim sztabki, no i ze sztabek żelaza robić sobie eku, nie?
Aha.
Bo jest też crafting.
Drogo to wychodzi?
Także bez problemu. No, trzeba trochę nazbierać tego. Dobra, zostało 5 sekund, także musimy się skupić. No jesteśmy, wow, co to za mapka, lol. Nie gram na niej nigdy, także w porządku. Trzeba obczaić w ogóle, gdzie tutaj jest, wiesz co, sklep, bo ja nie mam... Gdzie mój miecz? Czemu mi miecz zniknął od razu?
Dobra, ja jestem tutaj.
What the fuck? Okej, czekaj, bo miecz mi zniknął.
Serio?
Nie mam miecza. No o dobra, cofnął mi się, okej, spoko. Po prostu jakiś lag serwera chyba.
Mam klatę! Mam klatę!
Ja pierdzie... Żelazną?
Oj, oj.
Jaki farciarz stary, ej, czekaj, bo...
A więc tak się w to gra.
No, widzisz mnie tutaj? Jestem obok ciebie.
No widzę cię. Łap strzałę.
Dobra, no to spoko, tylko... Dzięki, okej, ja sobie ją wezmę. Kurde, tylko gdzie jest mój miecz, stary? Zniknął mi miecz. Fuck, albo mi ząbek ukradł, albo coś. No nie wiem, o co chodzi. Mam tylko...
No w sumie jakiś gościu miał mieczyk, no ale... Raczej ci nikt nie wyrzuci miecza, tak?
Nie, nie, bo miałem tak, no raczej nie. O, skrzynka jest, dobra, sobie ją wezmę. O, mam miecz, dobra, czekaj, może teraz będzie już działało, mam taką nadzieję. Dobra, jest zombiak, uważaj. Fuck, aha, ty nie jesteś obok mnie, to...
No, zgubiłem cię, szczerze mówiąc.
Fuck, dobra, żyję, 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 stary, ale jak ciężko jest, Boże. Widzę, że chyba teraz zrobię troszeczkę ciężej to, bo te zombiaki zabierają aż po 3 serduszka, nie?
No tak, z tego co widziałem to tak. Tylko ja mam pytanie, gdzie...
Dobra, okej, jestem obok ciebie, stary.
O! O to chciałem właśnie spytać.
No, spoko, dobra, mam już jedzenie, także wiesz co, poczekaj, bo mi się życie jeszcze nie zregenerowało.
Tu jest zombie.
Okej, idę ci pomóc ewentualnie. Dobra, trzeba go z daleka bić, super, okej. Ile masz golden nuggetów już?
Mam jedno... Ej, tu jest jedna sztabka żelaza chyba. A Golden Nuggetów mam 25.
Gdzie?
Tutaj, w tej skrzynce chyba była.
Gdzie masz topkę?
Ja mam.
Chyba nie, a no spoko, to ktoś musiał włożyć w takim razie. Okej, dobra. Ogólnie to powiem ci jeszcze tak, że te skrzynki można brać co jakiś czas, czyli jeżeli raz wziąłeś, to dopiero po 3 minutach chyba będziesz mógł wziąć to po raz kolejny, ale można kilkukrotnie, wiesz, z tej samej skrzynki brać itemy. Dobra, zabijamy go. Spoko, którą falę mamy? 7. fala już, wow, szybko idzie.
O, jest, widzę zombiaka.
Dobra, idę, jakby co to lecę ciągle za tobą. Okej, ładnie.
Ja z tą klatą powinienem chyba dosyć długo wytrzymać, nie sądzisz?
Dobra. No, chyba tak. Uważaj, z tyłu zombie.
Dobra. Oko, weź go tam dobij. Mam teraz tak, mam 14 golden nuggetów. Za 15 mogę kupić łuk, ale to nie.
Mam 31.
Żelazny miecz za 20. Kup sobie żelazny miecz już.
Ale ja mam jedną sztabkę, czekaj, Iron, dobra.
Kup sobie... A czekaj, a Iron ile kosztuje?
Ej, zombie, zombie, zombie na plecach.
Jeden ma... Dobra, okej. Wiesz co, opłacało...
Ty nie umiem kupić tego. To ja ci dam może hajs, a ty to po prostu kupisz, co? Bo jestem głupi.
No to... Ale to patrz, bierzesz sobie golden nuggety w dłoń i wtedy naciskasz.
Aha.
Musisz mieć w dłoni te golden nuggety, nie?
O dobra, mam ten mieczyk.
Dobra, i daj mi, wiesz co, jakbyś mógł dać... Uważaj! Mały, mały cel! Jest, dobra, daj mi szybko 3 golden nuggety.
Ej, on mi się zużył. A dobra.
Nie, po prostu zniknął ci.
Ale on jest zużyty na maksa.
Nie, to miecze będą tutaj, wiesz, wiecznie jakby.
Aha.
Rzuć mi 3 golden nuggety, a nie! Dzięki. Uważaj. Dobra.
Dobra, zabiłem.
Okej, zabiłem go. Spoko, dobra. Żelazny miecz, cyk. Powinienem już go mieć, dobra. Dostałem żelazny miecz. No i teraz możemy już sobie na spokojnie grać. Która fala? Zaraz zobaczymy.
Ja mam 17 golden nuggetów, uważaj.
Wiesz co, chodź może...
Znowu mi się skończył.
Dobra, okej. O fuck.
Jakie bugi.
Fuck, oh fuck, oh fuck. No właśnie są bugi, wiesz co, nie wiem w sumie dlaczego.
I małe.
Widzę. Ostatnio były lagi, a teraz są bugi. Padam.
Dobra, to ja tu cię spróbuję osłaniać.
Uważaj. Jezus Maria, ile ich tam leci, stary.
Ty, to jest niemożliwe. Patrz to.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj stąd, uciekaj. Fuck! Nie, jeszcze lecą.
Dasz radę? Nie dasz radę.
Chodź, idę do ciebie. Jezus, uciekamy, uciekamy.
Uciekaj, uciekaj, no. Nie ma sensu.
Ja pierdzielę.
Jak to jest możliwe?
Nie wiem, gdzie są ci gracze, gdzie jest reszta graczy, stary. Chodź tutaj staniemy, ja będę tutaj, ty będziesz tutaj.
O, zrespił się.
Fuck! Kuźwa, idź. Jezus Maria!
Za dużo, za dużo, uciekaj.
Nie! Uciekaj, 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 uciekaj.
Fuck, co to jest?
Uciekaj! <laughs> Uciekaj mi stamtąd! Dobrze lecisz, chodź tutaj na dół!
Coś mi od pleców bije, mały skurczybyk. Fuck.
Nie! Trzymaj się!
Ja lecę na dół drugą stroną.
Okej, ja tutaj... Ja pierdzielę! What the fuck? Padłem! Nie, kurde, wbiłem się w sam środek.
Serio?
Co tu się dzieje, stary? Żyjesz tam jeszcze?
I nie mam pojęcia, żyję, ale... O Jezu.
Ja pierdziulkę. Dobra, chyba zagram jeszcze jedną rundkę, co?
No tak. Fuck, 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 fuck!
Bo 8 minut. Ja pierdzielę.
Dziękuję, dobranoc.
Padłeś. Jezus Maria, co tu się dzieje?
Level.
Zostaliśmy jako ostatni, bo zobacz, bo już się skończyła arena. Kurde, no naprawdę, chyba tutaj poziom podwyższyli, bo wcześniej
Tak, mam 8. level. No dobra, mów.
było o wiele łatwiej to przetrwać. Wyszliśmy 40 fal, a tutaj chyba zginęliśmy, czekaj, zaraz sprawdzę dokładnie w której. 14 fala chyba.
O lol. Ale ich było za dużo, one się respiły co chwilę, a my nic, nie?
14 fala. Kurde, stary, przecież one wychodziły wszędzie. Ja lecę na dół, a tutaj znowu ich 8 chyba, nie? Także no masakra. Dobra, no to co, poczekaj. Pójdźmy teraz może na Cold. Chodź, spróbujemy wejść na tą zimową, ale wydaje mi się, że nie zdążymy, bo ona jest zawsze tak oblegana, że masakra.
Dobra.
Jest to jedna chyba z lepszych mapek, o ile nie najlepsza.
W sumie widać. Patrz tych ludzi, patrz tych ludzi.
Okej, piątka. Patrz, Jezu.
Ale się łapczywi dorwali do tego.
Masakra. The Hordelands. O, chodź może na Hordelands.
Gdzie to jest?
Ona też jest fajna.
Lecę.
Tam z powrotem musimy się cofnąć chyba.
Także no jak widzicie, nie jest tak łatwo, kurczę. Troszeczkę się zdziwiłem, że aż tak szybko zginęliśmy, no ale masakra, jak one teraz zabiorą nam tyle życia, no to faktycznie nie jest łatwo, prawda? Trzeba sobie tutaj...
Rekordu nie pobijesz.
Rekordu nie pobijesz, no na pewno nie. Rekordu nie damy rady pobić, no ale będziemy się starali, zobaczymy. Taki też musimy, wiesz co, się trzymać bardziej z ludźmi, bo oni też wtedy szybko giną i po prostu jest ciężej, a jak tak będziemy latali w kupie, na przykład 4 osoby, czy tam 5 osób, to będzie łatwiej. Dobra, która to była? The Hordelands Arena trzecia, dobra, dawaj na trójeczkę.
<laughs> Jestem.
Okej, fuck. Ja też już jestem spoko. Trochę osób tutaj jest, także w porządku, myślę, że nie będziemy czekali nie wiadomo jak długo. No i zobaczymy, czy nam się uda. Czekaj, jakie tu są w ogóle klasy, bo tutaj można... Kurczę, jest jakieś opisanie i tak dalej. Można kupować oczywiście za prawdziwy hajs te klasy na ich stronie. Ale ja chyba nie będę tego robił. Zobacz! Zobacz, kto przyszedł do nas.
Kto?
No nie widzisz?
Nie.
Tu!
A, bracik!
<laughs> No, braciszek twój przyszedł.
Jej, cześć bracie.
Dobra, spoko, także...
Jej.
Wow, sporo osób jest, także za chwilę powinno się rozpocząć ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 osób? Chyba tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Jezu, nie mogę liczyć, jak oni tam biegają.
Wszyscy biegają, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
<laughs>
No, dużo. <laughs> Jest, weszło.
Dwa, o, dobra, nieważne, jesteśmy. Okej, lecimy na dół i teraz tak jakby tutaj grałem już też na tej mapie. I powiem ci, żebyś uważał, bo tutaj te zombiaki lubią spychać na dół, nie? Bo tutaj... Ja pierdylam, ile tego jest już tutaj na początku.
Dobra, ja się nawet nie pcham tam do przodu, bo to są...
O co tu chodzi? Dobra, ja zbieram ich golden nuggety, spoko. I trzymamy się z innymi graczami, dobra, Evil? Tak, tutaj.
Postaram się. Ja jestem tam, gdzie...
No, już widzę, jak ty się trzymasz.
Jak jest hajs, czy coś?
O, widzę, widzę, dobra.
No.
To chodź, chodź, idziemy tam na statek, bo tam jest ich najwięcej, tych graczy, także tam możemy pójść.
Ja nie chcę mówić, kto ostatnio padł jako pierwszy. O, cześć. Także...
O, fuck, zatruł mnie.
O, zgubiłem się. Dobra, jestem tutaj.
Dobra, idziemy tam, chodź, chodź, chodź. A, shit, ja mogę biegać szybko. Dobra. W porządku, ile tam jest osób?
Dobra,
Chodź, tam są też skrzynki. O, shit.
tu też jest skrzynka.
Nie lubię, jak tak się pojawiają, wiesz, przede mną centralnie.
No, to nie powinno, to powinno być jakoś wyeliminowane.
To jest tragedia. No, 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 dobra, okej. Już tutaj zabijam. O, ty masz żelazny miecz, czy mi się wydaje?
Nie, wydaje ci się.
Okej, dobra, chodź tutaj, bo tu jest skrzynka, czekaj, jest. Ender chest, wow.
O, dostałem jakiegoś potka.
Ender chest.
Ej, mały kur...
Fuck! Mały? Dobra, dzięki wielkie, stary, bo było ciężko.
Prawie przeklnąłem. Mały skór? <laughs>
<laughs> Okej. Dobra, tutaj nic nie ma. Kurde, mam 3,5 serduszek tylko.
No to jak chcesz, to ci mogę potka rzucić.
Ciężko? Nie, spoko, poradzę sobie, dawaj, bo tutaj jest też skrzynka. Mam chleb, więc spoko. Ile masz golden nuggetów?
A 15.
No, ja 11, dobra, także jak będziemy mieli 20, to będziemy mogli sobie kupić żelazne miecze. No i dobra, gdzie są wszyscy? Idziemy teraz tutaj troszeczkę na środek. O, kolejna skrzynka i jeszcze...
Spadłem! Spadłem!
Jak to spadłeś?
Lol. Nie wiem, spadłem, chyba się trzymałem.
Proszę cię, Evil!
Na shifcie biegłem.
Błagam cię. Fuck.
Lol, zleciałem.
Serio spadłeś na dół?
No, patrz.
Kurde, czekaj, bo... Dobra, okej, ja tutaj jeszcze żyję, no ale to chyba nie ma sensu.
Oj, zginąłem. Dobra, nieważne.
Czekaj, to ja, wiesz co?
Wyrzucę im tutaj itemy, wyjdę i zagramy sobie jeszcze raz, co w takim razie?
Okej. Boże, ale zlamiłem, faktycznie nie utrzymałem się.
No masakra. A mówiłem ci, Evil, uważaj, bo zombiaki lubią spychać na dół. No to myślałem, że też...
Wiesz co?
No.
Ale mnie nie spychnął, zepchnął już zombiak, tylko stanąłem na shifcie <laughs> i chciałem iść i zapomniałem, że półpłytki faktycznie z półpłytek możesz spaść normalnie. No i spadłem.
No rozumiem, wiem, o co chodzi. Dobra, no to czekamy teraz. Na styk ja nie chcę iść, bo to jest bardzo, bardzo brzydka mapa. Tak tragicznie jest zrobiona, że masakra, nie da się tam grać, przynajmniej według mnie. A więc poczekamy. Fajnie było, jakbyśmy jeszcze raz na tą wbili, może... Albo chociaż na lodową. Wiesz co, chodź staniemy pod lodową, okej?
Dobra, lecę.
Bo może uda nam się na nią wejść, także zobaczymy. 12 minut nagrywamy, dwie rundki już za nami.
<laughs>
Evil jest parówą. O, Horderlands, jedynka, czyli tam, gdzie graliśmy. Idziemy na nią, czy może...
No wracam, wracam, wracam.
Może coś innego, dobra. Polecę sobie tędy w takim razie. Będzie chyba szybciej. No i spoczko, ogólnie serwer bardzo fajny. Sporo ludzi na nim gra, więc można bez problemu sobie tutaj wejść o każdej porze dnia i nocy i na pewno ktoś tutaj będzie. Bolt jest ciągle oblegana, czekaj. Okej, ty już jesteś tam, czy nie?
Jestem za tobą.
Dobra, no to dalej idziemy na jedynkę w takim razie. Cyk, jedyneczka. Dobra, o, autostart za 100 sekund, czyli ile? To jest półtorej minutki ponad, tak?
No, trochę długo.
No, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Ile już, sporo osób już jest.
O, szybko wbijają.
W porządku, dobra. Który ja mam level, ty? Który masz level? Bo ja mam już 24, spoko. Już mam 24.
Ja mam 9 i 34 expa do następnego. Szybko to leci, nawet nie wiedziałem, że tak szybko.
No, szybko, bardzo szybko to leci właśnie.
Fajnie, w porządku.
Na twoim poziomie to bardzo szybko leci. No ale kurde, wydaje mi się, napiszcie w komentarzach, czy wam też się wydaje, że tutaj zwiększyli ten poziom, no bo jak graliśmy z Gadriem, to było bardzo łatwo w porównaniu do tego, co jest teraz. Evil tutaj nie ma porównania, bo wcześniej nie grał, nie? Także Evil nie wypowie.
No. Zawyżam level, jak w LoLu, no nie?
Ta, i...
30, mam 30 level, jestem za dobry.
Ta. Okej, dobra. Colt, widzę, że Colt się teraz skończyły, także tamci gracze są szczęśliwi. Ilu nas jest? Stop! Nie ruszaj się. Raz, dwa. Fuck.
<laughs> Ja się nie będę ruszać.
Dobra, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 albo 12 osób razem ze mną, nieważne, dobra.
O. Napisałem stójcie przez U otwarte, żeby tak na pewno stanęli.
Okej, dobra, spoko. No i teraz tak, Evil, trzymamy się z nimi, nie odchodź nigdzie. Lecimy za całą tą gromadą.
<laughs> Nie zostawię cię, Sitr0x. <laughs>
I no, nie zostawiaj mnie, bo wiesz, jak to się może skończyć. Tragicznie rzecz biorąc. O! Fuck, tutaj żelazne miecze chyba wypadają z tych.
O, ciekawe kto go podniósł.
No nie, no nie mów, ty farciarzu znowu. Wcześniej klata, teraz mieczyk. Dobra, biorę sobie skrzynkę szybko, okej. I teraz tak, gdzie ty jesteś? Gdzie ty poleciałeś?
Jestem na statku tym, gdzie jest do kupowania.
Dobra, okej, to lecę na statek. Bez...
Aha, dobra. No to ja idę do nas. Widzę twoje plecy.
Dobra, okej, także zaraz wezmę sobie skrzynki też. Tutaj są dwie, no... O, ziomek ma już diamentowy miecz, skubaniec, właśnie. Dobre jest to, wiesz, jak oni mają te już klasy lepsze, to później dostają...
No, on zaczynał z tym mieczem.
No, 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 dobra, zaczynam dokładnie.
Okej, jestem.
Okej, i lecę tam na drugą stronę po skrzynkę. Też sobie ją zgarnę, no.
Mam tego, golema.
Tak? Masz golema?
Mhm, chyba.
O, spoko.
Tak, mam golema.
Dobra, okej, ja będę latał za tym Jeremim, bo on ma diamentowy miecz, on mnie będzie osłaniał tutaj. Chodź, pójdziemy i będziemy się trzymali razem z nimi, chociaż widzę, że tutaj już jest jakiś zombie. Nie, chcę go zepchnąć, żeby nie stracić golden nuggetów.
Ej, tak poleciały.
No i tak spadły.
<laughs> Tak.
<laughs> Pozdro. Okej, dobra, sporo nas tutaj, więc...
Tutaj ktoś golema postawił, wiesz?
Gdzie?
No tu, gdzie byliśmy na tym statku u góry.
Dobra, wiesz co, na tym statku możemy się trzymać w sumie, bo tutaj jest spoko.
No.
Dużo ludzi tutaj biega. O, faktycznie, golem też ładnie tutaj ciśnie. Ile masz nuggetów w tej chwili?
6, tylko 6.
6, dobra, ja mam 5, w porządku. Dun, dun, dun. Okej, zginął. Lecimy dalej.
Ja się z nimi nie bawię, bo jeszcze spadnę przez przypadek.
Tak, właśnie, wiesz co, ja... Ale nie można na moście z nimi walczyć, bo to jest już po prostu hardcore. Okej, cyk, 8 golden nuggetów, spoko.
Tak jak w tym wtorkowym odcinku z The Walls, no nie? <laughs>
No, <laughs> dokładnie.
Prawie zleciałem.
Okej. Dobra, lecę tutaj. Golem się nudzi, nie ma co robić. Możemy tutaj z nim postać. O, mały. Mały A nie, myślałem, że mały, a to zwykły był.
Haha, mam.
No kurde, oczywiście 8 osób, a kto bierze golden nuggety? No Evil. O, moje, moje.
A, teraz nie złapałem. Łapczywy, oddawaj!
Moje, dobra. Wiesz co, ja sprawdzę, czy można już wziąć skrzynki po raz kolejny. Nie, jeszcze nie, dobra.
Ej, zombie się tu zrespiły i to dużo.
Czekaj, widzę, widzę, tutaj też jest jeden. A coś golem, już golema nie ma, już po nim.
Czemu on tak szybko umarł? Przecież to nie jest normalne. Znowu się tu zrespił.
No nie wiem.
Umarłem, ja pieprzę.
No nie, no Evil, błagam cię, proszę cię, no.
<laughs> Serio? No nie.
Trzymajmy się razem, nie odchodź ode mnie.
Nie odchodziłem, nie wiem nawet.
Oj, tak, jasne.
Nawet nie wiem, w którym momencie mi HP ściągnęli. To jest straszne.
No ale nie, to jest naprawdę tragedia, bo jak one zabierają po 3 serduszka, to jak rzucą się na ciebie 3, każdy cię po hicie i po tobie. Już siebie nie ma, nie?
No.
Dobra, także cóż, chyba kończymy dzisiejszy materiał. Ja tutaj wychodzę. Evil jest jeszcze nową, jak widzicie, także z Gadrinem idzie mi zupełnie lepiej, więc kolejny materiał...
<laughs> Ja się nauczę. Ja się nauczę.
Tak, nauczę się, już to widzę, jak ty się nauczysz. Dobra, gdzie ty jesteś? Chodź na spawn, co? Żebyśmy ładnie tam zakończyli.
Dobra, biegnę.
Ukośnik spawn. Okej, jestem. No i dobra. Także w dzisiejszym materiale to było na tyle. Jakoś niespecjalnie nam dzisiaj szło. Pierwsza rundka okazała się być najlepsza, chociaż dosyć szybko tam pod koniec zginęliśmy. Było ich milion tych zombiaków. Byliśmy chyba... Jesteśmy tam jako ostatni, prawda? Bo tam wcześniejsi gracze już po prostu umarli.
No tak, wszyscy popadali.
Druga rundka Evil jest parówą, więc nie komentować tego nie będę. Trzecia rundka to samo, no i <laughs> na tym dzisiejszym materiale kończymy.
<laughs> Dzięki.
Także jeżeli wam się spodobało, zachęcamy was do oceniania oraz do komentowania, a jeżeli jesteście moimi nowymi widzami, to do subskrypcji mojego kanału oraz do subskrypcji kanału Evila, który zbiera suby jak szalony po prostu w tej chwili, bo nowy kanał, nowi widzowie i suby lecą, dobra. Także to było na tyle z naszej strony, to tyle, znowu chciałem powiedzieć, nieważne.
Tak, tak.
Trzymajcie się i do zobaczenia, pa pa!
No i cześć.